Hey!
Cześć, witam was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam. Plan na dzisiejszy jest odcinek, aby zobaczyć, czy nasz poziom jest wystarczający już na Caelid, ale zanim to zrobimy, porozmawiajmy tutaj przy okrągłym stole.
Hello there.
Dobra, tu ty nic świeżego nam nie mówisz.
Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new Tarnished made their way to the Round Table. Very well. As your senior, I bid you welcome. It is safe here. You may let down your guard. Allow me a word of advice. As your senior, you are a mere visitor to the Round Table. Nothing more. A house guest. Yet to earn their keep. Remember your place, newcomer. There's nothing left to say. Be at your leisure. There's nothing left to...
Dobra. Tutaj mamy tą czytającą z palców, ale ja nie wiem, czy my chcemy.
I had my doubts, but my, look at you. Only once before have I seen two great runes together. Look there, the fingers shudder with exuberance. Fine work, brave Tarnished. The Greater Will is pleased. You have earned the right to become Elden Lord.
Dziękuję.
Now, seek the Erd Tree and an audience with Queen Marika to become Elden Lord and restore the Golden Order. The fingers expect as much from you as they do young Gideon. Take this, a token of farewell.
Ale nas odsunęła. Sakwa na talizman, ale fajnie.
Go forth, become Elden Lord.
Kurde, dobrze, że pogadaliśmy, ale swoją sprawą przypomniała mi, że mamy drugi wielki run. Wypadałoby go napełnić i mi się wydaje, że to tu będzie to miejsce. Niedaleko Słojogrodu, gdzie słojtysem zostaliśmy. Tak, mamy, dobra.
Ale będzie duży ciężar. Czy coś w ogóle możemy? No nie bardzo, nic nie możemy, żeby być na lekkim ciężarze. Czyli wiadomo, w co będziemy inwestować dalej. Ale ja jeszcze chcę do Rogera. Roger, tak? To jest chyba jedyna postać, którą pamiętam, jak się nazywa.
Always good to see you safe. So, what do you need?
No niekoniecznie. Dobra, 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 dobra. Gdzie oni są? Tu nikogo nie ma, ale tam dalej były te, ale czy ja mam jakiś dzwonek kulisty? Coś w tym rodzaju? Kup, czyli co? Teraz będziemy mogli u nich kupować kamienie kowalskie na pierwszym i drugim poziomie. A ja generalnie potrzebuję ich na czwartym poziomie, na to wychodzi. Tu, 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 tu. Tam jest kowal. Tak, tak. Już trochę lepiej wychodzi.
Greetings. Are you here for spirit?
Nagrobna konwalia na piątym poziomie. Kurde, a ten, ile on koszty w punktach życia, koszty w punktach skupienia. Dobra, za mało runów. Gdzie się ich zmieniało? Weźmy sobie tego dla urozmaicenia. Oni byli silni. Czy ty masz coś nowego nam do powiedzenia? Nie. Dobra, czyli możemy się udać do Kelly. Gdzie był ten? Dokładnie tutaj. Zobaczymy, czy na tym poziomie już jesteśmy w stanie tu zawalczyć. Wydawało się to mega mocne. Może trochę ze ścieżką pójdziemy. O kurde.
Dzięki. No nie wyszło z nich sporo jakoś run, ale to jest począteczek. Chyba pierw z nimi muszę. Świetnie. Nie mogę go zaatakować. Dobra, ale tu straciliśmy tego skarabeusza. Spoko. Na razie idzie dobrze. Łuk runiczny. Fajna znajdźka. To my w pierwszej kolejności chyba byśmy chcieli udać się po kawałek mapy.
Padł. Ale ja nie zdążę się podnieść. Ja bym musiał... Giniemy. Nie wiem, co się dzieje. A o co on się zabił tu? Okej, dość ochoczo gra nam regeneruje butelki, ja widzę tutaj. Trochę się nie dziwię w sumie. Tu już wszystko. Spoko. Dobra, mamy kolejny punkt łaski. Fantastyczna informacja. Odkryjmy sobie go zatem. Ja bym chciał tu iść. Jezu! Dobra. Tylko czy ja go tak rozwalę? Okej. Tu drugi. Jak my go przeoczyliśmy? Pięknie. Pięknie to poszło.
To skoro to są jakieś ruiny nawet, jako znaczące miejsce zaznaczone, no sam się tam dobiję, zobaczcie. Niegasnący motyl. Ale też mam wrażenie, że runy wchodzą tu szybko. No na trzy strzały nie jest źle, nie ma tragedii. Najważniejsze, że gra tutaj nagradza nas buteleczkami, a wy zejdziecie na mnie? Dobra, to jeszcze jeden. Pięknie, znowu. Ale to chyba najgorsi przeciwnicy tutaj. Dobra, teraz byśmy musieli czegoś zacząć szukać tu konkretnego. Jakiegoś zejścia, czy coś w tym rodzaju. Też noc już zapada, to nie jest najlepsza. Okej, mamy zejście. Będzie jakaś nagroda. Może sobie rozświetlmy tą drogę, a nawet boss. A nawet dwóch.
Chyba im nie dam rady. Okej, dobra. Będziemy musieli tu wrócić po nasze runy. Teraz ja tak naprawdę nie wiem, czy mi brakowało Aha, ja robiłem te ładowane ataki, to punkty skupienia zeszły mi. Ale tu chyba będą lepsze wilki jednak, mimo wszystko. Wywalmy... Nie tak, wywalmy go. Weźmy sobie wilki. I idźmy tam od razu. Szkoda, bo miałem wszystkich tu porozwalane, nie? Zobaczcie, tu mnie jeszcze atakują. Ja nie wiem, czy to jest miejsce na nasz poziom. Jak jednego rozwalimy, będzie spoko.
Dobra, mamy to! Mamy to, co prawda, za drugim podejściem. Pokonano wroga. 6300 run. No ale buteleczek nam nie zostało. Dobrze, że tu niedaleko jest punkt łaski. Sobie pewnie do niego powrócimy. Ej, otwórz to. Co ty tu gwiazdorzysz? Przestań gwiazdorzyć. Zjedz Snickersa. I pytanie teraz, czy ta walka była warta. Tarcza z obliczem. Okej. Ja bym się cofnął z chęcią tu. Jeszcze wybierzemy się generalnie po mapę, nie? Tutaj powiedzmy ten początek taki Caelid mamy załatwione. Zobaczymy, co tu nas czeka jeszcze. Trzech piesków. Pytanie, czy one by czegoś tu... Ten jest jakiś mocniejszy, siwy dziad. Czy one by nam coś dały tu? Kurde, ale bym się zrypał. To by była śmierć. Chociaż... Smocze kurhany. Braille. Punkt łaski jak najbardziej. Odkryjmy. Okej. Ale mam wrażenie, że runy tu w mig wbiliśmy. A nie, to jakieś drzewo. Kurde, ale to przerażająco wygląda. Jeszcze zaczęło padać. Smok. Dobra, jakby to wyglądało. Kurde, my tutaj początek czytająca z palców. Dwa? Jasne, że dwa. Nie, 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 to my nie. Sobie rozejrzyjmy tak bez jakiegoś większego planu. Plan sobie przygotujemy jakoś na drugi odcinek. Okej, zobaczmy, co to za budowla. Co tu byśmy mogli znaleźć generalnie.
Gdzie ona spierdzieliła? On, ona. Ponury kamień kowalski na 8. poziomie. Czy my kiedykolwiek takie kamienie mieliśmy? Nie. Nawet na 6. nie mamy. To chyba świadczy o tym, że to nie jest lokalizacja na nasz poziom chyba. A. Wygląda ciekawie, ale tam byśmy chyba mieli się z dołu dostać. Zdecydowanie. Tu koło tego drzewa. A jakbyśmy sobie obrali dzisiaj tu 2, 3. Okej, spróbujmy tędy. Już ciężko się połapać. Ja nie pamiętam, gdzie tą jedyneczkę mam zostawioną. Tego sobie załatwimy w pierwszej kolejności. Przeciwnika. Świetnie. Druga śmierć w tym odcinku. Przez moją głupotę w sumie. Nie wiem, po co atakowałem zamiast się uleczyć. Zdecydowanie to moja głupota. Chciałem za szybko to zrobić teraz. Dobra, ale sobie odbierzemy. Nie zostawimy 18 tysięcy run. Chyba za szybko to leconko.
Padł? Tak, padł. Dobra, świetnie. Z was jak on was tutaj potarmosił. Nie, nie, to nie jest na nasz poziom. Widzicie, jak długo z tymi pieskami musimy walczyć, czy co to? Rolowałem. Jeszcze nie? Dobra, mamy ciebie. Teraz pytanie, czy my musimy tu pokonać serio wszystkich? Żeby się buteleczki. Jeszcze te barany mi przeszkadzają. Kurde. Dobra, może teraz z konia się uda go zaatakować. W świetnym momencie, kolego, to zrobiłeś. Czy to wystarczy? Nie, zdecydowanie nie. Kurde, no wiecie co? Trzeci raz zginąć w tym odcinku. Oni naprawdę nie są na mój poziom. Ale 24 tysiące run, nie, no odzyskujemy to. Ja chcę to zobaczyć, ja chcę, może uda się ich wyminąć jakoś. Coś mam wrażenie, że tam może być jakiś punkt łaski, może ja bym się wzmocnił w razie co na walkę z nimi. Ale runy tu naprawdę nabijają się w oszałamiającym tempie.
Okej, to był ten ostatni. Tego sobie rozwalimy jeszcze. No, zdecydowanie ze wzmocnieniem. Znowu rozwalił te wszystkie. Dobra, ciebie już tak sobie dobijemy. Zbierzmy tu wszystko. Czy ja wbiłem na kolejny poziom? Teraz mam tak naprawdę zagwozdkę. Co ja bym chciał? Tu jest koczowniczy kupiec. Przy nim zawsze... O, jest punkt łaski. Jakbym właśnie to chciał powiedzieć. Odkryjmy sobie go. Szopa odosobnionego kupca. Zobaczymy sobie, co on ma do zaoferowania dla nas.
It's been an age since I've seen a customer. How can I help here at the end of the earth?
Sprzedaj coś ciekawego. Ha. Czy ja bym chciał te zapiski?
Have a safe journey.
Nie bardzo wiem, czy bym chciał te zapiski. Dajcie może znać w komentarzach, czy warto, a my spróbujmy poziom kolejny. Tylko w co ja... Aha, dobra, brakuje nam 1500, ale to powinniśmy z run naszych zdobytych móc osiągnąć. Dokładnie. Chciałbym też sobie uzbierać z tych run wytrzymałość czy witalność? Wytrzymałość, co? Dobra, wytrzymałość. Chociaż jej mi starcza tą witalność jednak. Dobra, i w tym miejscu, drodzy widzowie, ja bym chciał się pożegnać w dzisiejszym odcinku. Oczywiście ja zachęcam do subskrybowania kanału, bo wielu, którzy oglądają moją serię, czy tą, czy inną, nie subskrybuje kanału, a przyczynia się to do rozwoju. Oczywiście też nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.